Opowieści z deszczykiem.
Padał deszcz.
A dlaczego padał?
Ze zmęczenia.
Aha.
Baronowa Szlochen pękała ze śmiechu, patrząc w lustro.
Dlaczego?
<laughs> Bo zobaczyła w nim dwie głowy, panowie.
No, ale to jeszcze nie powód, ażeby się dusić ze śmiechu.
No ale to były głowy męskie.
Takie same?
Nie, inne.
Tak, to faktycznie zabawne.
Baronowa myślała to samo. I po wielu godzinach skonała ze śmiechu około 6:30 czasu Greenwich.
Nigdy też nie dowiedziała się, że lustro, w które patrzyła, było tylko zwykłą szybą w drzwiach wejściowych.
Za którą stało dwóch lokajów, rzecz jasna.
No właśnie.
Biedna kobieta. Czyżby nie odróżniała lustra od drzwi?
No, w rzeczy samej tak, od czasu, kiedy pewien doktor, który okazał się kobietą, powiedział baronowej, że jest mężczyzną.
Wtedy właśnie w głowie jej się wszystko pomieszało.
I zaczęła mylić przedmioty i ludzi.
Tak, na przykład pewnego razu wzięła ogrodnika za drzewo i ścięła go.
Za co go wzięła?
Za drzewo go wzięła.
Mam wrażenie, że ten ogrodnik już kilka razy tracił życie.
Tak, w 1814 ordynans ordynus ściął nim, wyobraźcie sobie, żywot.
Mylisz się, to było w 1815 po wykopkach.
Widzisz, po wykopkach.
No, masz rację, tym razem jednak rzeczywiście skończył na dobre.
Albo razu pewnego wskoczyła na łysego plebana, wołając: pędź, grzewaczu, do Rosji.
A jak bałaganiła grając w bilarda jajami.
Czym?
Jajami grała.
A jak bałaganiła, grając w karty szmatami.
Jak to?
No, rozrzucała po zamku tylko czerwone szmaty i krzyczała: mam kolor, mam kolor!
Śmiesznie też wyglądała, udając koguta na dachu.
Szczególnie, że zamiast dzioba przyczepiła sobie ogon. <laughs>
Tak więc, proszę was, wzięcie drzwi za lustro to drobiazg.
Oczywiście nic dziwnego też, że zamiast płakać, pękała ze śmiechu.
Tylko zastanawiam się, panowie, co robili za drzwiami ci dwaj lokaje, którzy stali się bezpośrednią przyczyną zgonu baronowej Szlochen.
No jak to?
Jak to?
Baronowa postawiła ich tam na siodło.
Aha.
Jakie?
Siadłe mleko.
A mleko. A deszcz padał i padał.
Co ty?